Półmaraton Warszawski startuje po raz 10. Jak głosi napis na koszulce, to była dekada, która zmieniła, w moim przypadku na pewno zmieniła, bo jeszcze 10 lat temu dystans 21 km był dla mnie w ogóle nie do pomyślenia, żeby go przebiec. Dzisiaj jestem tutaj, mam zamiar przebiec. Banan jest, GoPro jest. Tutaj będę rejestrowała cały przebieg biegu. Spartanie są, więc będzie na pewno gorąco. No i co? Do zobaczenia na mecie. Na starcie jubileuszowego 10. Półmaratonu Warszawskiego stawiło się ponad 13 tysięcy biegaczy, setki pomocnych wolontariuszy i wielu kibiców na trasie. Atmosfera na placu ruszaliśmy, była zagrzewająca do walki. Optymizmem napawała też pogoda. Słoneczna, ale temperatura w sam raz na przebiegnięcie dystansu 21 km. Zanim ruszyliśmy na trasę, trzeba było rozgrzać mięśnie, żeby w trakcie biegu nie zaskoczył nas na przykład skurcz. Podzieleni na strefy czasowe, czyli czas, jaki deklarowaliśmy przy rejestracji, ustawiliśmy się w wydzielonych zonach. Dla mnie czas poniżej 2 godzin wydawał się osiągalny. Dlatego razem z moim kolegą Rafałem ustawiliśmy się za zającem biegnącym na godzinę 55 minut. Było trochę stresu, tym bardziej, że to mój pierwszy start na takim odcinku. Oczywiście mam swój kilometraż w nogach, ale jednak 21 kilometrów to wyzwanie. Linia startu była oddalona o kilkaset metrów, więc miałam jeszcze czas na ustawienie playlisty. Kilkanaście sprawdzonych utworów pomaga utrzymać w miarę równe tempo. Początek niełatwy, bo trzeba znaleźć swoje miejsce, a duża liczba uczestników sprawiała, że momentami było bardzo ciasno. Na 5. kilometrze pierwsze stoisko z wodą. Kiedy biegam treningowo, nie mam przy sobie butelki z napojem. W trakcie półmaratonu te stoiska okazały się bezcenne. Chociaż picie z kubeczka w trakcie biegu nie jest najłatwiejsze i przed kolejnym biegiem muszę pomyśleć o pasie lub plecaku, do którego będę mogła przymocować bidon. Zerkając na zegarek stwierdziłam, że początek przebiegłam odrobinę za wolno. Ale taki chyba już los początkującego i niedoświadczonego biegacza. Przy 7. kilometrze dostałam kopa energetycznego. Kibice krzyczący moje imię naprawdę pomagają, a po drodze było ich wielu. Na trasie spotkałam naszego zająca, Filipa, gaduła. Chciał mnie zamęczyć rozmową. Przez chwilę biegliśmy razem. Podobno nie wyglądałam źle. Ciekawe, czy powiedział to z grzeczności, czy rzeczywiście było ze mną jeszcze całkiem nieźle.
Zbieg trasą łazienkowską, wydłużony krok i od razu jakby lżej. Później było już trochę gorzej. Kryzys przyszedł po wbiegnięciu do tunelu. Nie wiem, czy to kwestia przebiegniętych już kilometrów, czy panujących tam ciemności. Najgorszy był moment podbiegu i kolejne 2-3 kilometry. To nie był kryzys fizyczny, choć od początku doskwierał mi ból kolana, a psychiczny. Były momenty zwątpienia i chciałam już zejść z trasy. Ale wtedy dopadała mnie myśl. Nie możesz, przecież musisz zrobić relację. Ostatnie stoisko z wodą było zbawieniem przed podbiegiem ulicą Konwiktorską, które od początku trochę mnie przerażało, a jednak nie było tak źle. I ostatni kilometr. Założyłam, że na tym odcinku docisnę pedał gazu i tak też zrobiłam. Przed startem myślałam, że już więcej nie porwę się na bieg na takim dystansie, ale kiedy przekroczyłam linię mety, wiedziałam, że będą kolejne.
30 sekund do kolejnej.
Półmaraton za mną, mój pierwszy półmaraton. Czas godzina 57. Miałam nadzieję, że będzie godzina 55, ale ten czas, który wybiegałam, i tak mnie zadowala. Czy było fajnie? Bardzo. Jestem z siebie dumna. Mam nadzieję, że Państwo ze mnie też. No i co? Do następnych zawodów.